E, witam Was, byki. To jest dla Was czytanie na kwiecień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Zobaczmy, co się u Was będzie działo. E, co tarot Wam chce powiedzieć na ten miesiąc. E, kwiecień dwa tysiące dwudziesty pierwszy dla byków. Jaka jest sytuacja? Twoja sytuacja. Trójka mieczy. Wyzwanie. Trójka pentakli i e, paź mieczy. Przyczyny. Dziewiątka pentakli. Przeszłość. Dwójka kijów. Do czego dążycie? Co macie w głowie? Czwórka pucharów. Najbliższa przyszłość. Najbliższa przyszłość. Dziesiątka pucharów. Wy w tej sytuacji. Dwójka pucharów. Co się dzieje dookoła? Dookoła. Otoczenie. Ósemka mieczy. Czego nie widzisz? Siła. I potencjalny wynik. Śmierć. Okej. E, dobrze. I pod spodem mamy gwiazdę. E, no, ta trójka mieczy, myślę, że nie dotyczy Ciebie e, w tej sytuacji, natomiast ktoś rzeczywiście może tutaj nie radzić sobie z sytuacją, e, bo jednak jest to taka karta dramatyczna, zwłaszcza w tej talii, kiedy serce się rozdziera, prawda? Ale mam wrażenie, że po prostu mm, e, następują pewne zmiany i no, wybierasz coś dla siebie lepszego. Jest tutaj odzyskany jakiś też spokój. Ładne również takie karty związkowe, więc Jeśli ta trójka mieczy tutaj się pokazuje, może symbolizować e, tą trzecią osobę, która niestety, prawda, jest, jest ktoś przegrany, ktoś wygrany. Mam wrażenie swojego otoczenia. Bądź jest tutaj opuszczenie jakiejś sytuacji przez Ciebie i wybór czegoś, e, co ma być dla Ciebie dobre, bo jednak dwójka pucharów mówi o zawiązaniu się, o wspólnym i dla Ciebie ta sytuacja właśnie taka jest, tak? Czyli ktoś zostaje na lodzie, dlatego że wybierasz kogoś. I no, dziesiątka pucharów mówi o tym, że jakby idąc dalej również um, e, odzyskasz ten spokój i upewnisz się w tym, że idziesz w dobrym kierunku. Tutaj też ta tęcza się tak jakby przewija właśnie pomiędzy tymi, e, tymi dwoma pucharami i tak jakby tutaj. Też ta tęcza Cię tutaj zaprasza, prawda? Czwórka pucharów, czyli to, co masz w głowie, e, no, pokazuje, że tak jakby nowe jest. Myślę, że jeszcze mm, ta sytuacja pokazuje, że tak jakby mm, no, albo jest to decyzja, która niedawno została podjęta, bo tak jakby jeszcze patrzymy troszkę co, w tą przeszłość, tak? I jest tutaj e, jakaś współpraca, bo to może niekoniecznie być związek, natomiast może być również współpraca z ludźmi, ponieważ mamy i trójkę tutaj, i trójkę tutaj. I mm, także jest tutaj więcej osób i Twoje decyzje, mam wrażenie, tutaj wykluczają kogoś albo zmieniają tak jakby zasady gry. I nie do końca tak jakby mm, jesteś tak jakby sto procent tutaj przekonany, żeby iść tą całą drogę, bo prawda, mamy te trzy puchary, w które Ty zaglądasz, w przeszłość, tak, czekanie na coś i również ta współpraca, te trzy pentakle, które tutaj rzucą wyzwanie. Mam wrażenie, że chodzi o komunikację z kimś, czy właśnie, czy chodzi o zespół, czy chodzi o jakieś właśnie Twoje środowisko, bo tutaj jest trzy osoby, bądź związek, tak? Czy kogoś trzeba będzie pożegnać po to, żebyś mógł wybrać tutaj, baranie, coś dobrego dla siebie. Także może tutaj właśnie chodzić o jakieś takie konflikty e, e, w grupie, no bądź związek. Natomiast no, karty bardzo ładnie pokazują, że jednak ta obrana droga, może nie jesteś jeszcze w tym momencie do końca pewien, prawda, bo szykuje się właśnie zmiana i mam też wrażenie, że opuszczasz jakąś sytuację kogoś, kto ma dosyć ograniczone pole widzenia, bo to, to jest otoczenie, tak? Otoczenie jakby nie widzi całości sytuacji. Świetnie jest pokazana ósemka mieczy, mówi właśnie o tym, że mamy Nie widzimy tak jakby szerzej, co się tak naprawdę dzieje. Ósemka mieczy znowu jest taką kartą uwięzienia, związania, ale jest to tylko tak jakby związanie w głowie. Natomiast widzę tą kartę jako ograniczenie widzenia jakby szerszego, po, szerszego jakby pola. Ktoś może czuć się zostawiony na przykład przez Ciebie, a Ty po prostu wybierasz dla siebie lepszą opcję, powiedzmy w pracy, tak? E, e, wybierasz coś, co jest dla Ciebie bardziej tutaj pasujące i zostawiasz kogoś, kto będzie musiał się uporać w zasadzie z tym swoim sposobem myślenia, bo tak jakby no na tej karcie świetnie jest to pokazane. Ona jest uwięziona, ale jest to tylko reflekt, jakby odbicie lustrzane, tak? To nie jest to, co jest naprawdę, tylko lustro jednak pokazuje pewną iluzję. Myślę, że czego nie widzisz a propos tej sytuacji, no pokazuje się siła, tak, bo jest to jednak rozdarte serce, ktoś się czuje tutaj, e, tak jakby czuje się, że świat mu się zawalił. Mam wrażenie, że właśnie jest to ta osoba, tak, nie widzi zupełnie jakby szerszego, te, szerszego spojrzenia tutaj. Dla Ciebie cała ta sytuacja jest zawiązaniem e, porozumienia, zawiązaniem się. To może być również nowa osoba w Twoim życiu, bo jednak dwójka pucharów mówi o romantycznym połączeniu, ale często też się pokazuje jako taki kontrakt fifty fifty, ja jestem zadowolona, ale ze mnie również są zadowoleni. Także może być to również jakaś taka sytuacja zawodowa. W każdym bądź razie jest zawiązanie się i tak jakby wymieszanie wspólnych e, płynów, wspólnej tej idei. E, czego nie widzisz a propos tej sytuacji? Mam wrażenie, że ta osoba jakoś się wzmocni koniec z końcem, bo tak jakby to nadchodzi, prawda? Mamy tą ósemkę, czyli z ograniczenia myślę, że, że nastąpi jakieś wzmocnienie, bo o tym mówi karta siły, o spokoju, o tak jakby uspokojeniu ego i wzmocnieniu tak jakby swojego charakteru. Więc ja myślę, że ta osoba sobie z tym poradzi, być może nawet zauważy tak jakby całą sytuację. Co z tego wynika? No, karta śmierci mówi o tym, że będzie jakaś grubsza tutaj zmiana. I myślę, że właśnie e, robisz ten pierwszy krok tu. Nie do końca jesteś pewien, byku, czy w dobrą stronę. Jest to Ci tak jakby zaprezentowane, ale czwórka pucharów trochę mówi o tym, że Mamy obawy, nie do końca widzimy jakby sens tej, tej, tego nowego startu, ciągnie nas trochę w przeszłość, trochę jest takiego marudzenia, dezorientacji, właśnie w tej czwórce pucharów, takiego gdybania, zastanawiania się. Więc tutaj możesz nie być tak jakby sto procent w nastroju, ale jest to coś nowego, coś, co jest Ci zaproponowane i to jest dobre. Przyczyną całej sytuacji, no dziewiątka pentakli jest bardzo taką kartą osoby samodzielnej, osoby, która właśnie być może e, po prostu jest gotowa pójść w taką samodzielną stronę. Bo dziewiątka pentakli e, symbolizuje właśnie niezależność, e, również finansową, e, zaradność i takie właśnie z wyboru działanie e, w pojedynkę, ale świetne również radzenie sobie z, jakby z rzeczywistością i spełnianie swoich marzeń. Pod spodem też mamy ładną kartę obiecującą. Gwiazda mówi o tym, że marzenia będą się spełniać, że jest odnowa nadziei. Mam wrażenie, że w ogóle tak jakby przesuwasz się w inne miejsce bądź inne środowisko i zostawiasz za sobą coś. No, w przeszłości dwójka ki- kijów pokazuje, że z utęsknieniem planowaliśmy coś. I teraz jest pora na to, żeby to realizować. Mam wrażenie, że no, trzeba coś tutaj zostawić po sobie, po to, żeby móc iść ku nowemu. Wyzwaniem tego wszystkiego i może być to właśnie e, e, potrzeba tej niezależności, wybrania siebie, bo dziewiątka pentakli mówi o tym, że stawiamy na siebie, inwestujemy w siebie i tak się właśnie może dziać w tej sytuacji. Fajna jest też karta, która mówi o tym, że jest siła, która wyrasta z siebie, bo to jest bardzo niezależna karta osoby pewnej własnych możliwości. Co jest wyzwaniem? No, mamy pazia mieczy i paź mieczy mówi o drobiazgowości, o, również o komunikacji, o komunikacji prawdy, dopatrywaniu się rzeczy. No i mamy tą trójkę pentakli. Jest to karta współpracy, tworzenia czegoś. Mogą również tutaj być sprawy zapisane małym druczkiem w kontrakcie, bo trójka pentakli często się pokazuje jako karta kontraktów, dokumentów, ustaleń, jakby zasad. Ale ja mam wrażenie, że w całej tej sytuacji, kiedy ktoś ma takie rozdarte serce właśnie na trzy części, ciężko będzie zakomunikować, tak? Komunikacja na temat współpracy tych trzech osób, jak one mają funkcjonować, jak mają współpracować, tak? Tworzyły coś razem, a teraz tak jakby Ty przechodzisz tylko do jeden na jeden, tak? Było Was troje, teraz będzie Was dwoje.
E, no i jak to zakomunikujesz, może być tutaj ciężko, tak? Je, ustalanie nowych zasad działania, no, nowych zasad również funkcjonowania. Co nadchodzi? No właśnie i wszystko jest spowodowane tym, że ktoś, mam wrażenie, w ogóle nie widzi wizji, tak? Ponieważ ma ograniczone spojrzenie widzenia jakby przyszłości całej sytuacji. Um, ale siła pokazuje, że to się uspokoi i wzmocni to również tą osobę i koniec z końcem ona sobie poradzi, prawda? Na razie czuje się taka splątana, mamy te sznurki tutaj wszędzie, ale siła mówi o tym, że to się, sprawy się wyprostują. Teraz tak, co nadchodzi? No dziesiątka pucharów. Dziesiątka pucharów właśnie mówi o szczęściu, mówi o takim poczuciu spełnienia, radości, odetch- odetchnięcia właśnie po całej tej sytuacji. Jest to również szczęśliwa karta związku. Więc ja myślę, no może również ta karta mówić o pogodzeniu, bo jest to również karta y, taka socjalna tego społeczeństwa, którym jesteśmy, czyli rodziny, związku, dzieci, y, ale również takiego naszego środowiska najbliższego, przyjaciół. Więc albo tutaj następuje jakieś pogodzenie i ktoś y, jakby przekonuje się do tego Twojego wyboru, no albo jakby te karty, prawda, świetnie się układają, bo tutaj mamy jedną część, która tak jakby jest tą kolorową, zapraszającą, tak, yy, pokaże Ci to, jakby, że ten wybór jest tutaj dobry, prawda, i tutaj mamy ciągle tą tęczę, która się przewija. Więc yy, no, sprawy rozwijają się dobrze dla Ciebie. Osoba, która tutaj odchodzi ze środowiska, bądź właśnie ją zostawiasz, koniec z końcem sobie z tym poradzi, nabierze siły, nabierze spokoju, bo karta siły również mówi o opanowaniu ego, o, o mm, właśnie o takim wyciszeniu, e, zamknięciu również paszczy lwa, e, wzmocnieniu charakteru. Także ona sobie z tym poradzi, a Ty jesteś w dobrym miejscu. Jak to się kończy? No kończy się jakąś transformacją. I znowu przewija się ten symbol nieskończoności tutaj. Ta karta się nazywa Death and Rebirth. Więc no, coś umarło, prawda, w tej trójce mieczy i musi się narodzić na nowo. Mam wrażenie, że to jest Twoje nowe życie i twoje, twoje, twoje nowe spojrzenie, być może nowy zupełnie związek i zupełnie nowy też etap. Um, także z, ca- z całego tego kroku szykuje się duża transformacja tutaj. Natomiast myślę, że idziesz w dobrą stronę i e, powiedziało się A, trzeba powiedzieć B i e, Chociaż teraz jeszcze trochę może humor Ci tak nie dopisuje w całej tej sytuacji, ale im dalej będziesz robiła kroki, robił byku w tą stronę, jakby pociągnie to za sobą wielką transformację. I świetna jest ta karta, bo ona pokazuje, że to, co było, musi się zdematerializować i teraz tak jakby daje Ci wolną przestrzeń do budowania czegoś nowego. E, także bardzo ładnie, pod spodem karta gwiazdy mówi o tym, że e, będziesz realizować swoje marzenia i w ogóle cała ta sytuacja wygląda bardzo optymistycznie. Myślę, jedyną tylko sytuacją jest tutaj ta osoba zostawiana, która może Cię wciągnąć właśnie w takie poczucie, e, że to Ty zrobiłeś tą krzywdę, że Twój krok, prawda, powoduje tutaj jakąś destrukcję, tak? Natomiast ten krok jest dobry dla Ciebie. Im dalej, tym, e, tym lepiej e, tutaj cała, cała ta sytuacja wygląda dla Ciebie. No i wyzwaniem jest, jak to zakomunikujesz, e, jak tak jakby ustalisz nowe zasady funkcjonowania tej relacji, prawda? Tej relacji osób trzech. No, bądź więcej, tak? Ponieważ Ty idziesz, jakby wybrałeś z tego całego grona taką osobę jeden na jeden. E, no i trzeba to zakomunikować jakby innym. Zobaczmy, jaka jest rada dla byków. Zobaczmy, jaka by była rada dla byków na kwiecień. Okej, no super. Mamy asa, e, asa kijów. I świetnie jest w ogóle na tej karcie pokazane, bo as kijów jest nowym startem, ekscytującym, ale to jest też taka karta, która symbolizuje pierwszy dzień wiosny, gdzie wszystko odradza się właśnie, death and rebirth, czyli śmierć i zmartwychwstanie, odrodzenie. Właśnie, kiedy wszystko się odradza na nowo, dostajesz czystą kartkę i możesz teraz tak jakby sa- samemu zapisać ją tak, jak Ty chcesz. Tak? Czyli jest odnowienie, e, zaczynasz e, z czystą kartką. Myślę, zaczynasz również jakiś nowy swój etap w życiu, e, tak, z jakimś sukcesem. Komuś się to nie podoba, ale cała sytuacja jest dobra dla Ciebie. I As kijów właśnie mówi o tym, aby zacząć od nowa, iść w nowe i stworzyć tą rzeczywistość dla siebie taką, jaką się chce. E, także zdecydowanie ruszaj w to, co Ci jest tutaj zaproponowane. A ta osoba sobie koniec z końcem poradzi z całą tą sytuacją i nastąpi ten spokój. Także nie martw się tutaj, będzie tutaj jakieś Inne, nawet może nie będzie tak, że no, zerwanie kontaktu, bo jednak śmierć mówi o tym, tak, że jest, coś jest nieodwracalne, ale to rebirth mówi również o tym, czyli odrodzenie, mówi o tym, że przekonstruuje to Waszą relację również, tak, na jakichś innych zasadach. Także ogólnie bardzo ładne czytanie i myślę, że byki podążają w jakimś fajnym, dobrym kierunku dla siebie. No dobrze, to wszystko, byki, widzimy się w przyszłym miesiącu. Pozdrawiam.